Zapraszam na krótki materiał informacyjny. Z racji braku czasu na prowadzenie normalnej serii gameplayowej na kanale, urozmaicę jego zawartość dwoma rodzajami filmów. Będą one ze sobą bardzo ściśle związane, a będą dotyczyły moich przemyśleń na temat premier najnowszych gier. Pierwszą serią będzie Przed nami, w której krótko opowiem o premierach w najbliższym miesiącu. Z racji licznych przesunięć na listach wydawniczych będzie on miał na celu jedynie przybliżenie wam nadchodzących produkcji. Druga seria Za nami będzie zwięzłą recenzją tytułów, które najbardziej przypadły mi do gustu w minionym miesiącu. Zapytacie się zapewne, po co rozdzielać praktycznie to samo na dwie części. Myślę, że ma to sens, ponieważ Przed nami będzie zawierało moje refleksje przed podjęciem rozgrywki, przemyślenia oparte na trailerach, newsach z portali gamingowych oraz materiałach prasowych. W Za nami będę już po przegraniu przynajmniej kilku godzin w każdą grę lub też obejrzeniu stosownej ilości materiałów innych graczy. Napiszcie, co sądzicie. Myślę, że oba filmy pojawią się jutro, ponieważ czekam na tytuł mający ukazać się trzydziestego kwietnia, a Przed nami zostało napisane dopiero dzisiaj. Dzięki za uwagę i dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie.